Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku 1000 Piw i Napraw. Odcineczek, który zaczniemy sobie chyba tradycyjnie. A jeżeli na przykład interesuje Was, czy da się otworzyć browar, kurwa, osłoną od rozrządu, to sprawdzimy za chwilę. Słuchajcie, bingo. Mamy dzisiaj trochę do pogrzebania po regałach. Musimy sobie wygrzebać kartery do Junaka. Tutaj gdzieś głowice. Muszę znaleźć wał. Właśnie, dobre pytanie, gdzie ja mam wał korbowy. Trochę rzeczy do Junaka muszę znaleźć. I właśnie dzisiaj mi w tym pomożecie, bo przygotowuję się właśnie do tego, żeby zacząć składać silnik do Junaka M07. Właśnie, M07 niestety nie jest to wersja na półbębnach, taka prawilna wersja, jaką sobie wszyscy wyobrażają, że ta siódemka to tylko na półbębnach. Nie, właśnie siódemka, którą składam, właściwie już mam ją złożoną, jest na pełnych bębnach, jest to 59 rok. Ludzie mówią, że przejściówka, ale w sumie nie było czegoś takiego jak przejściówka. To jest po prostu M07A do właśnie kompletowania silnika. Zapraszam Was, więc otwierajcie browary i lecimy z odcinkiem. Dobra, zacznijmy od tego, co jest najważniejsze. O, trzeba zasięgnąć trochę witamin. Więc tak, od czego silnik się powinien zacząć składać? Powinien nam się zacząć składać chyba od karterów. No i jak myślicie, które kartery są od siódemki? Te, te, czy może te? No chyba te pierwsze. O Jezu, jakie to ciężkie. Kurwa, to nie komar. Tutaj mamy... Jest nasza głowica. Zabieramy naszą głowicę. Idzie sobie nasza głowica tutaj. Piękna głowica, później wam ją pokażę. O, z takimi tutaj otworkami rewizyjnymi. Co my tu jeszcze mamy? Naszego silnika. Mamy tak. Tutaj mamy tłok. Tłok, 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 tłok współczesny. Spoko. Mam też gdzieś tutaj do niego nawet pierścienie. To nie są te, bo to są 75 mm. To są do tamtego tłoka. O, tu jest w ogóle pompa oleju. Też by ją trzeba było zabrać. Linki to tam na sam koniec naszej przygody. A gdzie są moje pierścienie? A, one są chyba w tłoku. Dobra, gitara. Wiecie, muszę sobie wszystko przepatrzeć. Zobaczyć, co ja w ogóle mam. Czego mi brakuje, bo to wszystko było robione jakiś czas temu już też tak przez takie projekty. Trochę zapomniałem ogólnie, co ja tam robiłem, co ja tam miałem. Muszę sobie teraz to wszystko przejrzeć, jak mam zamiar to składać. Tu są w ogóle jakieś śruby. Tutaj mamy Tutaj mamy pokrywę od skrzyni biegów razem z całym tutaj zestawem wałka kopniaka i zmieniacza skrzyni biegów, wodzika. Dobra, to nam na pewno jest potrzebne. Tutaj jeszcze o, takie coś od Junaka siódemki. No, ale to nas na razie nie dotyczy. Tutaj mamy łańcuch Iwis od Mercedesa. Pasuje do Junaka idealnie. I też w moim Junaku zagości. O, tu patrzcie, tu ktoś nie lubił Junaka i pociął ramę. Co za bydle. Dobra. Ta stopka też nas na razie nie interesuje. Sieć. Tu jakieś czopy wału. Tu jakieś bambetle do kół. Jakaś tam miarka. Miarkę w sumie możemy wziąć. Tu pierdylion pierścieni. Dobra, pierścienie te niech na razie sobie tutaj leżą. Któraś z tych prądnic na pewno, chyba nawet dwie są dobre, ale wiem, że jedną na pewno chciałem założyć do tego silnika. WSM, tak, zabieramy. Pyk, leżeć. Dobra, bierzemy to. O, bierzemy tą pokrywę, bo ona jest jakaś tutaj z takim dodatkowym łożyskiem. Czyli ta pokrywa. A, no na pewno cylinder. Dosyć istotny element. Cylinder już po szlifie, ale tutaj czwórka, dobra. Czwarty szlif, czyli jeszcze cztery mogę zrobić, bo Junak jest tak fajny, że można go rozszlifować nawet do ósmego szlifu. I generalnie wtedy wkładacie tłok od dużego Fiata i to dalej lata. No i chyba ta prądnica, bo ona tutaj jest takim skośnym trybem od rozrządu. Gdzie ja wpierdzieliłem wał? Dobre pytanie. Tu gdzieś? Widzicie tutaj gdzieś wał? Bo ja nie. Tu są jakieś głowice. A, dobra, już chyba wiem, gdzie jest wał. Nie, to nie jest ten wał. Na pewno nie jest ten wał. Ani ten, co jest z tyłu. No dobra, mamy tutaj nasz ołtarzyk. I zacznijmy sobie od karterów. Tutaj mamy bieżnię łożyska. Łożyska, które idzie na wał. I jest to bieżnia, no, z jednego z tych dwóch łożysk. Zastanawiam się właśnie, gdzie jest druga. Bo jest tutaj jedna, a druga... Kurde, może zaraz się gdzieś znajdzie. Wiecie, to już wszystko, to co tutaj leży przed wami, to było robione dosyć dawno. W sensie tam może rok, 2 lata, więc moja pamięć też nieco uległa zatarciu.
I pewne rzeczy właśnie potrzebuję sobie teraz odgrzebać, gdzie się znajdują i co ja z nimi zrobiłem. Ale tak, zacznijmy od tego. Silnik to jest silnik junakowski, tak, od M07. Bo na przykład <laughs> charakterystyczną rzeczą jest to, że nie ma tutaj takiego nadlewu, takiego wiecie, ale o, takie coś, no nie? I tak samo tu. Tak jest silnik od siódemki, szczególnie taki wczesny, no to on tutaj w środku, tutaj, czy chyba nawet bardziej z drugiej strony, powinien być wymalowany na czerwono, czerwoną farbą. Wszystko powinno być tutaj czerwone. To wtedy to jest taki silnik, który jest wart naprawdę dużo kasy i ludzie się potrafią bardzo o niego zabijać, potrafią dać duże pieniądze. Tutaj mamy, o, my na przykład mamy już tutaj filtr oleju normalny, wkręcany, tak jak był w dziesiątkach. Miska olejowa jeszcze jest starego typu, czyli jest taka obła. O, co tu się... Ty, jest moja bieżnia. <laughs> Ej, dobra, ale numer, właśnie znalazłem swoją bieżnię, nad którą się przed chwilą zastanawiałem, gdzie ona w ogóle może być. Lux. Dobra. Ekstra. Tylko gdzie ja duże... A, tu jest ta pierwsza. Dobra. Super. Dobra, więc tak, wracając do tematu. <laughs> Tutaj mamy miskę olejową, która jest starszego typu, bo jest taka po prostu obła, ma taki obły kształt. Natomiast później miski były w takim kształcie prostokątnym. Kartery numerycznie tutaj są zgodne, czyli tak, tutaj macie 873, tu też 873. Natomiast problem był w tym, że reszta elementów nie była zgodna, bo już ktoś kiedyś mieszał w tym silniku, mieszał, mieszał i tak wymieszał, że na przykład, żeby wam nie skłamać, no nie, akurat tutaj też się numer technologiczny zgadza, czyli też jest 873, nie wiem, czy mi to kamera wyostrzy. Dobra, musicie mi wierzyć na słowo, tu jest też 873, czyli ta pokrywa pochodzi od tego silnika. Idziesz sobie tutaj, natomiast na przykład już problem był z tym, że ten dekiel, o fuck, on też jest 873. Heh, zaraz, bo już się trochę pogubiłem. <laughs> I ten dekiel też jest 873? Fuck. Zaraz, czegoś tu nie rozumiem.
5 minutes later.
Dobra, kochani moi, <laughs> już wiem, skąd się wzięło to, że wszędzie moje pokrywy mają numer 873. Wynika to z tego, <laughs> że po prostu ziomeczek, który mi to wszystko osiował, bo tak, może by sprostować.
Ten element, ok, może i był 873, już po prostu tego nie pamiętam. Natomiast ten na 100% nie był 873 i ten też nie był 873, ten dekiel był od innego silnika. Natomiast ja ten silnik, te kartery, tą pokrywę, tak samo i pokrywę od nie sprzęgła, tylko od skrzyni biegów, przekazałem do osiowania. Wszystko zostało wyosiowane i po prostu koleżka, który mi to robił, po osiowaniu nabił zgodne numery. To jest wszystko świeże bicie. To bicie to jest po prostu kwestia tego, że ten silnik został wyosiowany i on te numery tutaj nabił. Tak samo tutaj, jak się przyjrzycie, to zaraz wam to pokażę. To tutaj macie sobie 873, ale jakbyście się przyjrzeli w tym miejscu, to tutaj też jest jakaś cyfra, która tutaj kiedyś sobie była, tylko on jakoś sprytnie to opierdzielił tak, że już tej cyfry nie widać i widać tylko 873. I w tym momencie ten silnik wszędzie, na każdym elemencie, który jest potrzebny do tego, aby stanowił komplet, że osiowanie wszędzie wypada idealnie, jest oznaczony numerem 873. I właśnie przez chwilę, jak wam to wcześniej nagrywałem, zgłupiałem, bo pamiętałem o tym, że te numery się nie zgadzały, a kiedy wam to pokazywałem, okazało się, że wszystko się zgadza. Żeby skrzynia dobrze pracowała, przede wszystkim skrzynia, trzeba było wyosiować wszystkie otwory. No bo tutaj jak sobie na przykład zamykamy, wszystkie tutaj tryby, które idą, wszystkie wałki muszą idealnie strzelać przez silnik. Nie może być tak, że gdzieś będzie przekoszony, że gdzieś będzie się tam mielił, bo wtedy będziesz miał na przykład problem z biciem pierwszego biegu, z biegiem czwartym, albo na przykład będziesz miał tylko dwójkę. No takie cuda się zdarzają, ale to właśnie dlatego, że ludzie kiedyś mieszali strasznie w tych silnikach, zakładali pokrywy nie od kompletu i wtedy wywalało się całe osiowanie i to się w ogóle kupy nie trzymało. Dlatego bardzo ważną rzeczą w tych silnikach jest to, żeby po prostu one były dobrze wyosiowane. Chodzi tutaj o to, o tą skrzynię biegów, o ten dekiel, który jest w tym miejscu. Ważne jest też to, aby ten dekiel od rozrządu też się zgadzał, czyli ten dekiel, co to sobie nim piwo otwierałem, o ten. Tak, to właśnie poszanowanie dla polskich motocykli, dla części, tak, właśnie otwieranie piwa, świetnie, idealnie, tak, dobra. I na przykład tak, tutaj w tym silniku mam przerobione To miejsce. Tutaj fabrycznie była wstawiona tulejka, po której ślizgał się wał. No w tamtych czasach, kiedy to było produkowane, nie znano jeszcze takich idealnych łożysk igiełkowych, jak teraz można zastosować, więc w tym miejscu zostało to troszeczkę, zdaje się, rozwiercony ten otwór, zostało wstawione łożysko igiełkowe i wał w tym miejscu będzie się opierał czopem i będzie, no powiedzmy, i dobrze smarowany, i dobrze ułożyskowany. To jest taka po prostu poprawa fabryki, której nie widać, a na pewno wydłuży żywotność takiego silnika. Także super sprawa. Tutaj mamy miejsce, gdzie znajduje się rozrząd. Są osadzone nowe ośki rozrządu, tak samo ta od odmy. Są osadzone nowe, otwory są tutaj pod nie poprawione. To nie tak, że w stare otwory są wciśnięte ośki tyle, tylko otwory są troszeczkę powiększone i nadwymiarowe ośki są wciśnięte tutaj właśnie w te kartery. Są tak samo nowe prowadnice w tym miejscu od popychaczy, nowe gniazda. Wszystko chodzi spoko, naprawdę super. Jak to dostanie oleju, będzie jeszcze lepiej. Mam już łożyska nowe, wałeczkowe. I tak, i na takie właśnie ośki nowe zakładam sobie też nowy rozrząd. Nie zakładam starego rozrządu, bo stary rozrząd, pierwsza sprawa. Stary rozrząd, stare koła są już wytarte w miejscu, w których pracują. Mają pewne wyrobienia, mają pewne ubytki, które no, po założeniu na nowe ośki no, dyskwalifikowałyby je do pracy. To chwilę by popracowało, później te koła złapały luzu, zaczęłyby się bujać na boki, ale mam tutaj rozrząd ze skośnymi zębami. Rozrząd oryginalny posiadał zęby proste, czyli zęby idące tak idealnie prostopadle, tak jakby do nas, natomiast te są skośne i to jest bardzo fajny pomysł, bo takie zęby, takie koła pracując, one po prostu nachodząc na siebie nie powodują hałasu takiego, jakie powodują zęby, które są wyprowadzone prostopadle, no, do nas, tak, które są proste, to są skośne, tamte są proste, więc niweluje to w znacznym stopniu hałas, no i myślę, że w pewnym stopniu też zużycie takich zębów. Akurat wam pokazałem, założyłem koło tutaj, to jest koło od odmy, ale tutaj mamy też koła, które są z krzywkami. Tak, tutaj mamy piękne, nowiutkie krzyweczki wytarte i właśnie takie koło poleci sobie tutaj i na pewno będzie pięknie pasować. O, nawet już wpadło.
Super, już nie mogę się doczekać, aż to będzie poskładane. Tutaj mamy dalsze elementy tego właśnie rozrządu. Mamy jeszcze jedno koło z nowymi tulejkami. W ogóle to są nowe koła, one zostały wyprodukowane na nowo. Zobaczcie. Ostrość, ostrość. Jak to się wszystko pięknie zazębia. No bajka. Takie motoryzacyjne porno. Wału wam nie pokażę. Wał już też jest zrobiony. Wał jest zregenerowany. Wał, który jest skręcany, bo w Junaku występowały dwa typy wałów. Były wały skręcane, gdzie korba w kołach tych zamachowych, w przeciwwagach była skręcana z obu stron na nakrętki, albo były takie, gdzie korba była wciskana, po prostu sworzeń był wciskany, tak jak już w późniejszych motocyklach w WSC. Natomiast tutaj do tego silnika mam wał typowo skręcany, typowo siódemkowy, ale nie mam go w tej chwili przy sobie, nie mam jak wam go pokazać, dlatego może przy innej okazji. Z tej strony, czy coś tutaj wielce było robione? Nie, z tej strony to chyba nic specjalnego się nie działo. Nic wartego uwagi, przynajmniej na tą chwilę. Lecąc dalej, to już widzieliście, to już widzieliście, tak, to już widzieliście. Tutaj mam jeszcze pompę oleju. Pompę oleju jeszcze nad nią się muszę pochylić, bo tak o ile tutaj wszystko jest już porobione, tak ta pompa jeszcze wymaga przejrzenia. Myślę, że muszę ją liznąć na magnesówce. I chyba będzie spoko, no kurde. Do przejrzenia. Tego jeszcze nie dotykałem, także tu się nie wypowiadam, jak to z tą pompą będzie. Tutaj tak, jeżeli zapytacie, gdzie jest skrzynia biegów. Skrzynia biegów od tego silnika niestety jest w słabym stanie. Muszę się tam zaraz udać do tamtego regału, żeby po prostu przejrzeć sobie moje inne skrzynie biegów, jakie mam i wybrać coś sensownego. Ale na tą chwilę jeszcze skupmy się tutaj, co tutaj przed nami leży. Tutaj mamy nowy wałek kopniaka. Mamy wałek z wodzikami. Wszystko to jest już gotowe do założenia. Dlatego na razie temu wszystkiemu dziękujemy. Tutaj cała masa śrubek, uszczelniaczy. Nawet chyba nie ma sensu tam zbytnio zaglądać. Po prostu nowe rzeczy, nowe śruby skręcające silnik. Rzecz oczywista przy takim remoncie. Po prostu daje się nowe. Tutaj fajna rzecz.
To jest łańcuch dwurzędowy Iwis, który pochodzi ze starego Mercedesa. O, w tym momencie powinniście coś tutaj widzieć. Iwis to jest łańcuch od starego Mercedesa z silnikiem, który miał rozrząd właśnie na łańcuchu. I to jest łańcuch, który generalnie jak się go raz ustawi, raz się założy, to nie jest wtedy potrzebny ten ślizg, który idzie tutaj, który ten łańcuch napina. Jeżeli sobie idealnie skrócicie ten łańcuch tak, żeby na koło tutaj od sprzęgła i na zębatkę, która idzie tutaj, wchodził, że założycie sobie te elementy razem ze sobą, to niepotrzebny jest wtedy ten ślizg. Ten łańcuch się po prostu nie wyciąga. To jest łańcuch, który zakłada się raz na całe życie. Producent chyba w Mercedesach nawet nie przewidział wymiany tego łańcucha, bo on po prostu jest tak trwały. Ja to kiedyś kupiłem gdzieś na Allegro od gościa, po prostu taki łańcuch oryginalny od Mercedesa starczy chyba na dwa Junaki, jeżeli się go potnie i poskraca. Więc polecam się rozejrzeć, nawet gdzieś może na okolicznym szrocie. Może ktoś będzie miał taki silnik, jeszcze zanim wyjedzie na Afrykę i będzie sobie można taki wyciągnąć. Lecąc dalej, tutaj mamy, jak widzicie, 76 mm, czyli mamy nasz tłok, pierścienie, to są pierścienie i tak, z tłokiem. Tłok jest z popularnej firmy, która robi tłoki. Tłok jest wykonany super, natomiast jeżeli chodzi o pierścienie, które są dołączane w zestawie do tego tłoka, nie polecam, one mogą tylko służyć do tego, żeby czyścić tutaj zamki. Można sobie je połamać i czyścić nimi zamki, bo one naprawdę się do niczego nie nadają. I wiecie co, muszę sobie łyknąć piwa, bo mi trochę w gardle zaschło. O, już lepiej. No dobra, więc tłok jest super. Pierścienie są do dupy. Ja te pierścienie od razu wywalam. Patrzcie. Bye. Natomiast mam tutaj pierścienie bardzo dobrej jakości. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, co to są za pierścienie, z jakiej firmy, to piszcie w komentarzach, odpowiem, podpowiem Wam, co to są za pierścienie. Natomiast te pierścienie naprawdę robią robotę. Są wykonane super i na pewno polecam w komplecie razem z tym tłokiem. 76 mm to zdaje się tak chyba czwarty szlif.
jest tego cylindra. Cylinder, który tutaj mam, już jest przehonowany. Jest wszystko pięknie. To jest oryginalny cylinder od Junaka. Czwarty szlif, także jeszcze 4 szlify wyda, bo cylinder od Junaka jest na tyle fajny, że można go szlifować, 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 aż do ósmego szlifu. Ósmy szlif już podchodzi pod tłok od Fiata 125P, od dużego Fiata. Można sobie taki tłok zamontować, tylko wtedy trzeba troszeczkę tam przeróbek porobić, trochę trzeba go podebrać. No ale to jeszcze nie w moim przypadku. Ja tutaj jeszcze mam spokojnie 4 szlify w razie gdyby już ten się skończył, ale to nie sądzę, żebym kiedyś potrzebował dojść aż do ósmego szlifu przy mojej częstotliwości jazdy. Tutaj mam prądnicę, która coś tam była regenerowana, jest... Kupiłem ją po prostu od znajomego, wiem, że ona jest sprawna, jeździła w jego Junaką, on po prostu zamontował sobie alternator. Natomiast ja jeżdżę na tyle rzadko, że mi wystarczy spokojnie tylko prądnica, nie muszę się ładować tam w jakieś koszta, żeby tam sobie ładować, robić sobie alternator w Junaku. Ja będę sobie jeździł tradycyjnie na prądnicy. Wiem, że była sprawna, do końca działała, więc tak. Idę sobie po prostu w ten temat. Tutaj przejdźmy sobie jeszcze, mamy moje dwie bieżnie łożysk, o których Wam wcześniej wspominałem. Jedną znalazłem w silniku, druga sobie gdzieś tam leżała o tutaj. Nawet chyba je sobie wrzucę tu, żeby ich już później nie pogubić. No i mamy, proszę Państwa, moi drodzy, mili parafianie, jeszcze piwko. Mamy głowicę. Głowicę do Junaka. Co bardziej ludzie spostrzegawczy, to mnie za chwilę opierdolą za to, że... W sumie nie, nie opierdolicie mnie. Kurde, nie jest tak źle. Nie wiem dlaczego, ale myślałem, że ta głowica ma tutaj znaczniki. W sensie, że ma to logo FSO, tutaj to tam takie cechy bite. Kurde. Ja naprawdę chyba dawno tego zestawu nie oglądałem, bo byłem przekonany o tym, że tutaj są nadlewy, takie znacznik FSO i tutaj jeszcze takie coś tam HA, coś tam. Kurde. Wiecie co, no naprawdę pamięć płata figle. Ale dobra. <laughs> Nie jest tak źle, jak myślałem. Dekielki typowe do siódemki z takim otworkiem rewizyjnym. Tutaj to jest od strony wydechu. Tak, dekielek jeszcze do umycia. Założony tylko tak na sztukę. Tutaj mamy od strony kolektora, znaczy kolektora od strony ssącej. Ten nieco czystszy, też z otworkiem rewizyjnym.
Fajna rzecz i parę słów jeszcze o głowicy Wam powiem. Głowica była robiona u człowieka, który te głowice robi na oryginał. On ich po prostu nie tuninguje, on je robi na oryginał. I tak, wszystko jest tutaj zrobione na mosiądzu. Czyli zobaczcie, jak pięknie wyglądają zawory, jak pięknie wyglądają gniazda. W tym się można przejrzeć. Ekstra to wygląda. I to jest naprawdę głowica wykonana lux. Prowadnice są powymieniane, gniazda, są nowe zawory. Tutaj, jeżeli chodzi o ośki, które są w głowicy, no to wiadomo, też tutaj są nowe tulejki. Wszystko jest jak być powinno. Oczywiście wszystko idzie do regulacji. Tutaj te regulacje. O tym Wam opowiem trochę później, jak już silnik będzie składany już praktycznie w ostatniej fazie, że te regulacje zostaną ustawione tylko raz i już tak zostaną, natomiast zawory będą regulowane w nieco inny sposób. Taki czy wygodny? No trudno powiedzieć, natomiast bardziej pewny niż te regulacje, bo tutaj charakterystyczne jest to, że kiedy ustawisz sobie, wyregulujesz sobie zawór, luz zaworowy, który jest tutaj między grzybkiem a zaworem, ustawisz sobie go i w momencie dokręcania blokady, która powinna być w tym miejscu, on potrafi i tak się w tym momencie zmienić. Natomiast my tego elementu unikniemy, tutaj będzie troszeczkę inne rozwiązanie, ale o tym w swoim czasie.
Także tak, pozbieraliśmy sobie po regałach trochę ten silnik od Junaka, troszeczkę Wam go omówiłem, powiedziałem, co tutaj było robione, co nie było robione, czego jeszcze szukam. No, szukam skrzyni, <laughs> to już chyba trzeci raz się powtarzam, że szukam skrzyni. I co? Będzie trochę roboty przy tym, ale myślę, że będziecie ze mną, będziecie obserwowali, co się dalej z tym silnikiem dzieje. Zobaczycie również, jak wygląda Junak, bo tak naprawdę rama już jest zrobiona, już jest wszystko tam poskładane jak należy, wymalowana. Tak naprawdę tylko brakuje silnika. Jak zwykle browara i dobrych chęci. Dlatego jak na razie kończymy. Zapraszam Was do subskrybowania, do dodawania łapek w górę, pisania komentarzy, jak to się jeszcze tam mówiło. I do klikania dzwoneczka. No, koniecznie. Do zobaczyska, hej!